Siema, siema, z tej strony Venom, witam was w kolejnym odcinku ze SnowRunnera. Dzisiaj pokażę wam, jak odblokować Tayge 6436, która znajduje się niedaleko garażu, na zalanych terenach Tajmyrze w Rosji. Jest ona tutaj. Zadanko oczywiście to jest to, które tu się wyświetla, SOS. No i tutaj musimy... Pojedziemy od razu tam. Tutaj musimy naprawić ją. 630 punktów potrzeba do naprawy, 6 kół zapasowych i 330 litrów jest zbiornik. Ona ma w sobie wyciek, także jest 57 jeszcze. To potrzebujemy niecałe 300, także polecam tutaj wziąć, jeśli nie macie Zixa jeszcze tego, którym ja jadę, 605, jakąś ciężarówkę, którą, no wiadomo, jakiś zbiornik paliwa weźmiecie, ewentualnie przyczepę serwisową do tego jeszcze, ewentualnie odwrotnie, czyli wow, odwrotnie, czyli najpierw dodatek wanna na autko, a przyczepę jakąś z paliwkiem. I wtedy powinniśmy ogarnąć to zadanko bez problemu. Tutaj dojazd do tej tajgi nie jest jakiś mega wymagający. Jest tutaj taki ten krzywy mostek, który będziecie znali na pewno. Ewentualnie można tutaj sobie skręcić w prawo też. Bo ta tajga jest tutaj w tym wąwozie, że tak nazwę to. I można podjechać po prostu od tylnej strony. No, będziemy ją holować. Nie wiem, chyba czy ją się holuje, czy nie. Możliwe, że po prostu nawet wystarczy zrobić to, co jest napisane. Ale podjadę w razie W tyłem, jeśli by trzeba było ją sholować do garażu. No i dobra. Najpierw oczywiście naprawić, żeby bak nie przeciekał. Kółka. Tankujemy.
Weźmiemy resztę z X-a, ma na tyle. Zadanko jest wykonane. Także tak wygląda prosty sposób, żeby odblokować sobie, można powiedzieć, jedną z najlepszych ciężarówek, jak i najlepszą ciężarówkę na początek gry. No i to byłoby wszystko na tyle w tym odcinku, także jeśli Wam się podobało, oczywiście dajcie łapkę w górę, podzielcie się komentarzem, czy macie już tą tajgę, jak Wam się podoba, jak się sprawuje, czy jesteście zadowoleni, czy nie. No i oczywiście zasubskrybujcie mój kanał. Ja zapraszam Was też do oglądania innych moich materiałów. Trzymajcie się, cześć.